I witam, witam. Kolejna niedziela. Dzisiaj 5 czerwca. No i zaczynają się prawdziwe loty. Zaczyna się prawdziwe latanie. Scenariusz się, że tak powiem, sprawdził. Taki, jaki niestety się go obawiałem. Czyli pierwsze loty fajne. Może nie powiem, że do końca łatwe, tylko takie loty na nawigację ptaków, czyli loty przeważnie z silnym wiatrem w plecy. Więc tam głównie chodziło o dobre nawigowanie, który trafił, który szybciej się zorientował. To był przeważnie pierwszy. A dziś mamy lot 560 km, około 560, bo nawet dokładnie nie sprawdzałem. Ciepełko, no i wschodni wiaterek w dziób. Tak więc no, przeprawa już dzisiaj mocna. 4 oddziały lotujemy razem, czyli nasz Zelów, Zduńska Wola, Pabianice i Sieradz 2. Gołąbki puszczone 6:20, miejscowość Gardelegen, bardzo, bardzo gęsto. Tam między innymi okręg Częstochowa i tak dalej, więc tam masa, masa kabin stała. Tak więc odczekaliśmy, puściliśmy 6:20. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Znaczy efekt. Czy tak, czy tak, efekt będzie ten sam. Będzie mega ciężko. Mam nadzieję, że będę miał co Wam nagrać. Wahałem się bardzo. Wcześniej były prognozy na jakieś deszczyki i tak dalej. Ostatecznie no, tych deszczy nie powinno być po drodze. Trochę zaryzykowałem. W domu zostało 8 sztuk tylko rocznych, 7 samczyków i jedna samica. Akurat tam samiczka to jest ta, która tam w A-klasie ma, no, ma bardzo fajną wyjściówkę, zobaczymy. Też co śmieszniejsze, dzisiaj rano zrobiliśmy sobie trening ze znajomymi. Podziękowania dla Dawida, kolegi, który tam zabrał i z nimi pojechał na 100 km. No tak, żeby rozładować te, które są. No i brakuje mi samczyka ciemnego z 4 konkursami. Skrobę się trochę po tej mojej łysej pecynie. No, coś mu się musiało przydarzyć. No ale zobaczymy. No jeszcze łudzę się, że może, że da radę. Aczkolwiek już minęło, no, ładnych parę godzin. No niech walczy.
Tak więc, tak jak mówię, zakoszowane na ten lot 37 sztuk. Niemalże wszystkie samice, tak jak mówię, została tylko jedna roczna w domu. Samczyków rocznych poszło kilka, bodajże 3 albo 4. <clears throat> A stare w komplecie, wszystko zakoszowane. I zobaczymy, prawdziwa przeprawa nam się szykuje. Niebo pełne, cała Polska praktycznie leci dzisiaj. Większość oddziałów leci sobie te 500. Tak więc dzisiaj cała Polska wpatrzona w chmury, no których tych chmurek za dużo nie ma. Pokażę tylko u nas, tak jak mówię, dla nas jest to centralnie wiatr wschodni. Tak jak widzimy, troszkę powiewa. Takie porywy są, no mówię, miał być wiaterek bardzo słaby w granicach 5 km na godzinę. No te chwilami porywy są troszeczkę większe, ale to mówię, nie jest to jakieś szaleństwo. Nie jest najgorzej. Te rano z treningu miały około 70 km na godzinę, więc już widać, że ten wiaterek mocno je hamuje. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Mam nadzieję, że będzie co Wam pokazać. Dobra, czekamy. Do zobaczenia. I pierwszy siada. Chodź, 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 chodź. Olimpijska dwunastka. Chodź, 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 chodź. Ponad 8 godzin. Chodź, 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 chodź. No, lot mega ambitny dzisiaj będzie. Zobaczymy, ale ją obstawiałem wśród dwóch tych pierwszych, te sobie dwa obstawiłem. No i jest ona. No i zobaczymy, ile będziemy czekać na drugiego. 10 minut przerwy i jest druga, też typowana. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No, trzy piąteczki dała radę. Nie pamiętam, czy, ale prawdopodobnie też była do Inter. Zobaczymy. Na razie dwa. Między pierwszym a drugim jakieś 11-12 minut. Tak więc przerwy są spore. No i tak to pewnie będzie wyglądało na początku. I siad trzeci. I szybciutko do środka. No na tego czekaliśmy już trochę krócej. Nie jest najgorzej. A nawet nie wiem, co to usiadło, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy przypadkiem nie 224. Ale to już zerkniemy za chwilkę, co to było. I po sekundzie dosłownie siada następna. Ta już była typowana. Zerkniemy sobie. 456, a tu jego samica 476. Mamy czwóreczkę, trzy typy. Nie jest źle, no ale jeszcze walczymy. Trochę się ruszyło, żeby to tempo utrzymały. I siada piąty. Chodź, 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 chodź. No też bym się nie spodziewał, aczkolwiek liczyłem, że on na długie loty zacznie siadać. Chodź, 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 chodź.
No i bardzo ładnie. I jest następny od razu, szósty. No, teraz może jakiś typ w końcu. Chodź, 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 chodź. A to roczna samica.
To ta grochuska, co mówiłeś, też po tej 901.
Chodź, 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 chodź. Chodź malutka, chodź, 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 chodź. No, tu pierwsza roczna, ta trochę zniesmaczona, nie chce wejść. Chodź, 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 chodź. No, teraz wejdzie. Taka niedoceniana przeze mnie trochę, ale już będzie na pewno traktowana inaczej. Dobra, mamy szósteczkę. Na chwilę obecną trzy typy. Jest siódmy. Jest typowana, aczkolwiek no zaczynam powątpiewać, czy jeszcze konkurs trwa. Powiem szczerze, bardzo długa była ta przerwa. No, lot jest naprawdę wymagający. Na pewno błędem było zakoszowanie rocznych, bo jest tylko jedna. No, czekamy na następne. Ale kolorowo to tu już dzisiaj nie będzie. I schodzi z bardzo wysoka ósmy. No, miejmy nadzieję, że może się to troszeczkę rozwiąże. Tak, z kolegami rozmawiałem na krótszych kilometrażach, to zaczęły siadać gęściej. Chodź, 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 chodź. No na ciebie czekałem, chłopaku, godzinę temu. Czyli piąty typ, no ale tak jak mówię, no. Nie wróżę tutaj, że aż tak długo będą wchodzić. Chodź, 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 chodź. Czyli jest 356, jest ósmy. Zobaczymy za jakiś czas, jak to będzie wyglądało. Siada kolejny, aczkolwiek nawet nie wiem jaki. Chodź, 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 chodź. No, dwulatek. Chodź, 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 chodź. No nie tutaj, mały. No, to akurat rodzina, która raczej siada na takich lotach. Syn maratonki. Dziewiąty. No, po telefonach z oddziału. No to powiem szczerze, że o połowie to chyba wszyscy jeszcze marzą. Tak więc jest naprawdę no mega przeprawa. Temperatura bardzo wysoka. No takiej nie prognozowano. Mają ptaki przeprawę życia. Jest dziesiąty. Kolejny dwulatek. No czyli nadal nie ma roczniaków. Chodź, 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 chodź. To jest akurat syn tancerki. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No, w kondycji przychodzą fajne i tego im nie mogę odmówić, więc raczej nie ma tragedii, siły są. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Aczkolwiek ten lot naprawdę, no daje im mocno w kość. I co? Kolejny dzień. I zaczynamy 5:30 od kolejnych przylotów. Aktualnie no tancereczka. Kawka, leżaczek i czekamy dalej. 21 gołąb. Na noc było 20. Ale to tak jak mówię, podsumuję wam to wszystko za chwilkę. No to od rana weteranki. Chodź, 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 chodź. 117. Powolutku, powolutku. Coś się ściąga. Chodź mała, chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź mała, chodź, chodź, chodź. Powoli, powoli, no ale coś się pojawia. Miejmy nadzieję, że zleci ich się odrobinkę. Pogoda na szczęście jest taka, która im to umożliwia. No to zrobimy podsumowanie tego lotu pierwszej 500. Do mnie 550, bodajże 2 km. Pogoda, tak jak widzieliście, pod wiaterek. Dosyć ciepło, do 25 stopni. No i lot okazał się mega, mega ciężki, wręcz na chwilę obecną jeszcze tragiczny. Straty ogromne, 15 sztuk brakuje. No głównie roczniaki i tutaj bym to nazwał kolejną lekcją pokory. Ci, którzy zostawili roczne w domu, no to tutaj bardzo wygrali. Spodziewałem się, że będzie ciężko, nie spodziewałem się, że aż tak ciężko. Jednak mówię, na starcie bardzo, bardzo ciasno, dużo, dużo kabin. Tam nawet była mowa chyba o 17 kabinach. W najróżniejsze części Polski, niestety, ja na przykład jedna samiczka jest, już wczoraj była zameldowana, to w całkiem dobrym czasie, w Iławie roczna, to jest do mnie 230 km, tak więc ciekawie, miała być dzisiaj wypuszczona, zobaczymy, czy da radę wrócić. No na pewno lot mega, mega ciężki. Wynikowo fajny, nie powiem. Zacząłem od drugiego gołębia na oddział. Tutaj olimpijska dwunastka pokazała klasę. Aktualnie najlepszą jest tutaj lotniczką oddziału. No, czyli zacząłem drugi, siódmy, 12, 14, 21, 24, czy tam 23. No pierwsza seria bardzo fajnie. Awans na drugie miejsce z całości. Wtypowanych też seria zamknięta. Awans na trzecie miejsce z piątego. Teoretycznie super, ale no co, nie ma ptaków. Bardzo duże braki. Dobrze, że te roczne samczyki zostały. Trochę ich zostało, tych do kategorii A, trochę takich, no ogólnie samczyków miałem mniej. Niestety wymiękały w tym roku. Zobaczymy, jak to będzie dalej. W kategorii GMP prowadzę, w GMP jestem bodajże drugi, w Intermistrzostwie prowadzę, ale to są takie, mówię, to są takie małe sukcesiki, które niestety takim kosztem no nie smakują. Nie smakują w ogóle, nie powiem, to 500 to chyba jest pierwsza, którą wygrałem, bo nigdy nie, szybkościowo też nie dawałem rady kolegom. No ale tak jak mówię, w ogóle to nie cieszy, absolutnie to nie cieszy, procentówka też nieduża, bo jednak mówię, poszło tych rocznych bardzo dużo, one przychodziły wczoraj naprawdę mocno zmarnowane. Cieszą dwulatki, bo one niemalże w komplecie jednego brakuje na tą chwilę. Fajnie się zaprezentowały, tutaj z dwunastki połamaniec, jak to ja mówię, bo on na wiosnę miał tą złamaną nogę, ja mu dałem odpocząć i teraz bardzo fajnie strzelił, był bodajże 20 na oddział. Czy samczyk tutaj z dziewiątki, 12 na oddział. Też do tej pory na treningach bardzo fajnie latał, a tutaj się jakoś nie mógł wstrzelić. Samczyk z ósemki, no mówię, powoli, powoli się to zaczyna wśród tych starszych ptaków lekko klarować. Piąty konkurs zrobił również tutaj z jedynki groch. No i dzisiaj jedynie co mnie bardzo cieszy, to powrót z siódemki tutaj ciemnego szpaka. To jest, no to jest samiec, na którego czekałem. On wrócił mi dzisiaj po 2 tygodniach. On jest partnerem trzech piątek. Trzy piątki bez niego zrobiła 7. miejsce na oddział z tego lotu, więc też to cieszy, ale myślę, że jak jego zobaczy, to ona jeszcze bardziej się ucieszy. On na pewno teraz sobie trochę będzie pauzował, bo widzę, że jest mocno rozbity. Tak rozbity widzę mentalnie, bo jednak mówię, 2 tygodnie go nie było. A co będzie dalej? No zobaczymy. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Mam nadzieję, że troszkę jeszcze tych ptaków się ściągnie. Aczkolwiek dzisiaj no ten wiatr mega daje.
I na pewno im nie pomaga. Mam nadzieję, że odsapną, trochę przemyślą sprawę. Niebo jest naprawdę pełne gołębi, więc widzę, jakie loty były w całej Polsce. Tym, którym się udało, gratuluję. Tym, którzy zatrzymali roczniaki w domu i nie wysyłali ich na te męczarnie. No bo to jednak był bardzo ciężki lot, nie oszukujmy się, bardzo wymagający dla nich. Tym jeszcze bardziej gratuluję. No mówię, tak jak przewidywaliśmy z kolegami, kto troszeczkę gołębiami lotuje, ten wie, jeżeli mamy 5 lotów z wiaterkiem, niektóre z wichrem, niektóre delikatnie, ale zawsze praktycznie sprzyjające. Te ptaki też troszeczkę uczą się tego, że mają łatwo, startują, idą jak idą przed siebie z automatu. No tu nagle trafił się lot pod wiatr, no i od razu było to 550 km. Więc dla nich był to naprawdę mega, mega wyczyn, żeby sobie z tym poradzić. Mam nadzieję, że jak najwięcej jeszcze z nich sobie poradzi i jeszcze się z nimi zobaczymy. Tyle na dziś. Trzymam za Was kciuki, żeby u Was te ptaki schodziły się w jak największych ilościach. No i zobaczymy się już za tydzień, ewentualnie może coś w tygodniu uda się nagrać. Wszystko przed nami. Na razie czekamy na nie. I tyle. Do zobaczenia za tydzień. Dobry lot.